Karol ma 3 lata. Karol dostał zadanie znaleźć bohatera. To jest Leon, brat Karola. Czasem Leon troskliwie opiekuje się swoim młodszym bratem. Czy Leon jest bohaterem? A to jest Jarek, tata Leona. Jarek w swojej pracy często naraża życie, by ratować innych. Dla Jarka jednak prawdziwym bohaterem jest Henryk, pradziadek Karola. Henryk w czasie II wojny światowej walczył o odzyskanie niepodległości Polski. Ale jak sam mówi, walka z okupantem to nie było bohaterstwo. To była po prostu konieczność. Elżbieta to córka Henryka. Chociaż w czasach Polski Ludowej nie narażała życia, to codziennie walczyła o godność swojej rodziny. Dlatego na bohatera wskazuje swoją córkę. Anna, córka Elżbiety, jest lekarzem. Codziennie walczy o ludzkie istnienia. Możliwe, że ostatnio uratowała ciebie. Karol już wie, kto jest bohaterem.
Wszyscy jesteśmy bohaterami, bo robimy coś dobrego dla drugiego.
No właśnie, wszyscy jesteśmy bohaterami. Przyłącz się, świętuj z nami.